Nastąpił poniedziałek, a więc paczka nowa, legendy. Italia, Mistrzowie Świata 2006. Proszę bardzo. Andrea Pirlo, Maestro, Gennaro Gatusso, ściana. I tutaj Francesco Totti, fenomenal. Pas. Piękne włoskie legendy. A oprócz tego mamy jeszcze tak. Caleb Okoli, Destroyer. 1,91 m wzrostu, 23 lata. 31 leveli, bez skilli, bez szybkości. W powietrzu też słabo, podaniowo też słabo, w obronie słabo. Jedynie siła za nim przemawia. Wyjściowa piątka. Daniele Rugani. Daniele Rugani główkować potrafi, niezła siła. Niestety znowu nie ma szybkości, nie ma przyspieszenia. Gra w obronie w porządku. 6. Ta szósteczka. A miał jakieś skille jeszcze? Nie ma skilli. 5, 6. Lorenzo Colombo. Fox in the box, 1,83 m wzrostu, Empoli. Silny strzał, wykończenie, balans, siła. Ogólnie tutaj fizyczne rzeczy się zgadzają, ale technicznie, podaniowo, główki, wykończenie, bez, w sumie super saba ma System Shot, ale piąteczka, tylko i wyłącznie piątka. Cesare Casadei, Orchestroyer, nowy Pirlo, ale jaki wysoki, 1,80 m wzrostu, 21 lat. Podania fajne, dribbling, w defensywie powalczy, silny strzał, siła, stamina, szybkość będzie najgorzej, wysoki, no skille trzeba dodać, ale ten jest fajny, tym można pograć spokojnie. Ja bym mu dał siódemkę. Fajne wilcze. Fajne, fajne. Jorginho, Orchestroyer. No jemu podań, techniki driblingu, gry w obronie nigdy nie można odmówić. Skille też fajne.
Siła strzału, kondycha, niezły balans. 3,80 m. No ale tragiczna szybkość i przyspieszenie, skoczność. 1,80 m i fizyka, physical contact też słaby. Młody Wilczek dostał siódemkę. Jorginho no też siódemkę może dostać, ale nic więcej. Nawet takie 6,5 bym mu dał. Gdybym miał wybrać, to wolałbym tego gościa trafić. Ivan Provedel, bramkarz, bramkarzy nie oceniamy. Matteo Politano. Człowiek spod Neapolu. Skille spoko, flip-flop, double touch, super sub i tak dalej. Przyspieszenie na starcie 81. No przyspieszenie, silny strzał, balans, szybkość, dribbling, w porządku. Podania, strzał, jakiejś rewelacji nie będzie. I teraz nie wiem, siódemka czy szóstka. Ile ma w porządku? No to siódemka, siódemka. Taki do driblingu, zejście do środka, wykończyć, odegrać one two, spoko. 7. I Giorgio Scalvini, 21 lat, 1,94 m wzrostu, bardzo wysoki. Może grać w obronie lub na defensywnym pomocniku, lub w pomocy nawet. Skille trzeba dodać do obrony, blokera i tak dalej. Gra w obronie świetna. Physical contact będzie świetny. Głowa będzie fajnie. Podania już są na start bardzo zajebiste. Piłka nie przeszkadza. Wysoki. No fajnie to wszystko zaczyna świecić. 21 lat. No przyspieszenie, no ale jak chłop ma 1,94 m, no to przyspieszenie, szybkość. To szybkość i tak jest fajna na start. Stamina, nawet ten balans. Koniecznie skille do obrony i naprawdę fajne. Siódemka spokojnie można dać. Czy ósemkę? Może i nawet ósemka. Niech będzie 8, Giorgio Scalvini.
No i mamy trzy legendy. Przecinak, ściana. Tutaj dostał Fortress. Gennaro Gatusso. To jest nowa legenda. Po raz pierwszy w eFootball. Typowy destroyer. Gra w obronie tu będzie wszystko ponad 95, może nawet 100. Przyspieszenie, szybkość też tu będzie 90. Physical to samo. Kondycha to samo. Piłka nawet nie będzie tak przeszkadzać. Podania się zrobi. Główkowanie troszeczkę słabe, nie? Ale na Destroyera no to dziewiątkę trzeba dać nowej legendzie eFootball. Typowy rzemieślnik, przecinak. Czy będzie lepszy od Kante, Davidsa i tak dalej. Trzeba pograć. Jeszcze nikt tego nie uczynił. Bo to, jak mówię, nowa karta. No i dziewiątkę trzeba dać. Jak na przecinak. I do sprawdzenia, nie? Bo na papierze na 9. Francesco Totti. Francesco Totti dostał, tutaj dostał ścianę, dodatkowy super skill, a tutaj phenomenal pass. Tak jest, phenomenal pass, widzicie? Fajne tutaj ma skille. Mistrz świata 2006 Francesco Totti. 1,80 m wzrostu, dribbling, podania, wykończenie na start wszystko ponad 80. Przyspieszenie będzie mega. No przyspieszenie, szybkość tutaj można zrobić 90. Zobaczcie, jaki balans, 1,80 m wzrostu. Jaka fizyka, znaczy physical contact. Ogólnie technicznie i siłowo mega gościu. No mega karta się zapowiada. Bo jemu możecie zrobić przyspieszenie 90, balans 90 i physical contact 90. Do tego strzały 90, czy nawet ponad. Główkowanie na poziomie około 80. Podania ponad 80. Mega karta dla mnie 10 na 10. 10 na 10. Na SS-a, AMV, CF 10 na 10. No i Pirlo, maestro. Jeden z moich najukochańszych piłkarzy, którego wielbię, uwielbiam. Blocker, interception, overloaded pass. Ogólnie wszystko do podań, do strzału z daleka. Podkręcanie piłki, stałe fragmenty gry ponad 85 już tutaj mamy. Krótkie podania na start 88. To wszystko będzie ponad 95. Technika, gra w obronie mega. Przyspieszenie fajne. Silny strzał. Nawet ta fizyka fajna będzie. Kondycha. Przyspieszenie nie będzie takie złe. To będzie wszystko ponad 80. Martwi mnie trochę balans. Tylko 75, 1,77 m wzrostu.
No i nie ma żadnego dodatkowego skilla i to mnie martwi. Tak to bym na pewno poszedł po tą kartę. Tak to się zastanowię. Andrea Pirlo. No co więcej chcieć od orkiestrojera? Musi umieć świetnie podać. Musi umieć coś wybronić. Jeszcze ma silny strzał, stałe fragmenty, podkręcanie. Trochę balansu brakuje, ale 9 czy 10 Pirlo. Dam mu dziewiątkę. Gdybym miał jeszcze jakiś dodatkowy skill, dałbym mu dziesiątkę. A tak to dam mu 9. Dla mnie najlepszy z tej paczki Francesco Totti. 10. I to jest moja recenzja tej paczki. Ogólnie paczka legendy fajne. Każdy do pierwszego składu. Pierwszy raz Gatusso. A z tych kart niestety tutaj jest słabo. Tu jest słabo z tych kart naprawdę. Żeby tak na dłuższą metę pograć, no niestety. Czyli 10, 9 i 9. Dzięki za uwagę. Zapraszam na live'a. Twitch Dios Darsoon. D10S Darsoon.